Cześć, parę dni temu wspominałem o nowej serii nagrań. Temat jak najbardziej związany z motoryzacją, no bo w końcu Okiem miłośnika komunikacji motoryzacji znajduje się właśnie, o, widzicie tutaj, znajduje się pod salonem Peugeota, przed salonem Peugeota właściwie. I co, dzisiaj pierwszy odcinek, wystąpi w nim kolega Szymon z konta na Instagramie Old Car in Poland i przedstawi Wam swój pojazd. Także idziemy do Szymona. Jest i Szymon. Cześć Szymon.
Witam.
No. Także Szymon prowadzi konto na Instagramie Old Car in Poland, tak jak mówiłem. Szymon, co to za samochód?
To jest Peugeot 205, rocznik 91. Został zakupiony przeze mnie nie tak dawno. No i w sumie niedługo go mam, także niewiele zbyt o nim wiem, o jego historii, natomiast można trochę opowiadać o samym.
Podnieś może pokrywę silnika, zobaczymy, co jest pod spodem. Co drzemie pod maską tego potwora.
Pod spodem tego Francuza mamy silnik najmniejszy w gamie o pojemności 1.0 i 44 koniach mechanicznych. Były wersje 45 koni, ale one miały wtrysk. To jest wersja jeszcze gaźnikowa, czyli silnik starszego typu. Natomiast jest to, ogólnie rzecz biorąc, jest to nowszy typ silnika, gdyż występowały tutaj silniki leżaki, w których skrzynia biegów była pod silnikiem. Silnik był tak umiejscowiony wzdłużnie do salonu. Natomiast jest to nowszy silnik, charakterystyczne wyżłobienia.
Zobaczcie sobie. Auto z 91 roku, także w tym momencie 31 lat jeszcze. Jest koniec grudnia, kiedy to nagrywam. Zobaczcie, jak samochód wygląda. Auto jest w pełnym ocynku, z tego co Szymon mówi, więc może dlatego też jest w takim stanie. Przejdę teraz dookoła, wam pokażę. Za chwileczkę tutaj jeszcze wrócimy pod machę. Piękny, pięciodrzwiowy, dość popularny swego czasu. W tym momencie to już jest rodzynek. Mało ich jest na drodze. To co, Szymon, odpalimy? No, odpalamy maszynę.
O, tak. Auto z ręcznym, z mechanicznym ssaniem, także samemu trzeba zaciągnąć linkę. Dobra, słyszeliście, jak silnik pracuje, teraz go zgasiliśmy.
Podły dźwięk zamykania maski. O, nie zamknęła się.
O, tak. O, tak.
Bardzo podły dźwięk.
Jak już wspominałem, wersja pięciodrzwiowa, model 205 Junior, także totalny golas. W ramach wyposażenia występuje właściwie dźwignia zmiany biegów, dźwignia sprzęgła, dźwignia hamulca roboczego oraz dźwignia przyspieszenia.
Tak, i dokupione z katalogu relingi oryginalne opelowskie.
Tak, właśnie taka ciekawostka. Pierwszy raz w sumie widzę na 205 oryginalne relingi. Bida Edition, brak centralnego zamka, ale zobaczcie w sumie jak na 31 lat i prawie 160 tysięcy przebiegu. Tak mówię 160? No, 153 tysiące.
Tak.
W dość ładnym stanie tapicerka, lecz niestety są już mankamenty typu właśnie plastiki, które pożółkły, powycierały się, czy tak jak tutaj mamy obicia nadkoli. I chyba taki największy feler to zjedzona dźwignia kierunkowskazów. Co tu mamy ciekawego? Pokaż.
Co można powiedzieć o tym bagażniku? Jest przede wszystkim ogromny jak na samochód tej klasy. Można go jeszcze oczywiście powiększyć, składając tylną kanapę, która oczywiście jest składana, ale nie będziemy tego teraz robić. I robi się całkowicie płaski bagażnik, nie pamiętam dokładnie pojemności jego po złożeniu. Natomiast co jest jeszcze ciekawym rozwiązaniem?
Właśnie, dlaczego jest ten bagażnik taki jakiś szeroki jak na to auto? Coś te nadkola są za małe.
Jest szeroki, tak, dokładnie, bo zastosowano tutaj resory piórowe, które są wsparte na belce. Ta belka ma swoje wady i zalety. Główną wadą jest to, że koroduje i ciężko ją regenerować.
Zobaczymy coś od spodu, czy nie będziemy widzieć? No, nic nie zobaczymy, co najwyżej koło zapasowe. Może wejdziemy do środka, bo tak trochę pizga.
Troszkę pizga, ale bardzo.
Tak. Także co by nas nie wywiało, może wchodzimy do środka.
Zobaczcie, jaki piękny wóz. Klasa. Kierownica charakterystyczna dla modeli Peugeota z tamtych lat.
Wersja GTI była trójramienna kierownica z takimi kropeczkami. To jest wersja zwykła, to oryginalna kierownica. Dodatkowo, jeśli chodzi o konsolę, jest naprawdę biednie, nawet jeśli popatrzymy na zegary, bogatsze wersje w tym miejscu, gdzie napis mamy Peugeot, miały zegarek. Tutaj nawet tego zegarka nie ma. Są tylko trzy przyciski, nie ma w ogóle tutaj konsolki sterowania, ale co ciekawe, mamy zapalniczkę, prawdopodobnie nieoryginalną.
Chociaż, wiesz co? Dobra, czas odpalić sprzęta. Pewnie troszkę silnik ostygł, także tak jak już wspominałem, delikatnie ssanie. Jeszcze jakbym tylko dobrego kluczyka użył, to by było łatwiej. O! Widzicie? Patrzcie, jak na bogato. Zbiornik praktycznie cały, tylko auto krzywo stoi. Tutaj, oj, szalony. Dobra. Słuchajcie, jak mruczy. I jedziemy w drogę. Szymon, no dobrze. Opowiedziałeś o samochodzie. Powiedz, co jeszcze masz w garażu, bo to nie jest twój jedyny samochód.
Zgadza się, w garażu mam nieszczęsny samochód marki FSM 126P, szerzej znany jako Maluch, aczkolwiek zwykłem go nazywać Karakanem ze względu na to, że jest bardzo niewdzięcznym samochodem, psuje się niesamowicie często i częściej stoi niż jeździ. Ale tak, mam taki samochód w posiadaniu.
Dobrze, a teraz mi powiedz tak, nie wiem, zdradzisz tajemnicę, ile masz lat?
Nie, nie będę zdradzał tajemnicy, ile mam lat, to sobie się tak,
Dobrze. No dobrze, w każdym razie prawa jazdy jeszcze nie masz.
jeszcze nie mam.
Dobrze, to skąd u ciebie w ogóle pomysł na zbieranie samochodów? No bo to już dwa, to już można powiedzieć, że mini kolekcja. I w ogóle skąd takie zainteresowanie?
Można powiedzieć, że zainteresowanie motoryzacją to ja mam od bardzo dawna, bo ja odkąd pamiętam się interesuję samochodami, natomiast jeśli chodzi o ten samochód, kupiłem go w celu zalokowania gotówki. <laughs> Można by tak było rzec, to takie dosyć zabawne, no ale jednak tak było. Zalokowałem w niego gotówkę. No i w ten sposób kupiłem drugi samochód nie tak dawno właśnie.
Dobrze, tak jak już mówiliśmy, o, widzę, że jeszcze troszkę zimny. Dobra, Peugeota masz od niedawna, jak wspominałeś, ale z tego co pamiętam, to malucha masz już kilka ładnych lat.
Tak. No chyba, no ja wiem, będzie chyba z 5 lat już moim, no może i nawet dłużej, dokładnie nie pamiętam.
A nie dłużej nawet?
I co? Szukasz kolejnego wozu, czy na razie poprzestaniesz na tych dwóch, bo maluch cię...
Na razie poprzestanę na tych dwóch chyba, nie wiem. Zainwestowałem w tego, czekamy, zobaczymy na rozwój sytuacji.
Udana lokata kapitału?
Uważam, że no, sam wypowiedz się na ten temat. Czy uważasz, że auto jest...
Porównując do malucha, którego masz, oczywiście maluch wizualnie wyglądał trochę lepiej, tak? Jeśli chodzi o lakier, no bo tutaj gdzieniegdzie, no nie ma się co oszukiwać.
Tak. No ale Maluch też ma 15 tysięcy przebiegu, ten ma już 160 prawie.
Tak, maluch ma, no i maluch jakby nie było od nowości w rodzinie, tak?
Tak, od nowości w rodzinie.
No właśnie. Jeżeli chodzi o stan tego Peugeota, już tam pokazałem, lakier jest no troszkę może zmęczony, no ale ma prawo, jakby nie było, auto ma 30 lat. Jeśli chodzi o stan, no jestem zaskoczony, że jeszcze można trafić takie samochody. Naprawdę fajnie się prowadzi.
No to też jest cecha Francuza, że się dobrze siedzi, jest dobra pozycja za kierownicą, prowadzenie nie jest najgorsze też.
Tak. Widzieliście, nie należę do małych, ani tym bardziej do szczupłych. Mam tu dość wygodną pozycję za kierownicą. Pytanie do kolegi z tyłu, zmieściłbyś się za mną?
Nie.
No dobra, no ale ja też przesadziłem może z odsunięciem tego fotela, rozłożyłem sobie oparcie. Lubię jeździć rozłożony. Bardzo, słuchajcie, bardzo wygodne fotele.
To znaczy, no komfortowo nie, ale jak się wcisnąć, pojechać 5 km, to spoko.
Tak. Bardzo wygodne fotele, ogólnie fajnie pojazd się prowadzi. Przyjemnie w sumie wybiera nierówności, jak na auto tej klasy. No i 30-letni samochód w tamtych czasach, no to właściwie u nas powiedzmy, że wzorem komfortu był Polonez, tak?
Tak, tak.
Który właściwie no
No ale na nikogo go nie było tak naprawdę stać poza drobną.
coś hamulce chyba trzymają. Tak, samochód ogólnie nie jeździ, był zastany, stał dość długo pod płotem.
Dość długo stał.
Także jestem chyba pierwszą osobą, która go powiedzmy rozjeżdża. Nie licząc, nie licząc momentu, kiedy był przywożony.
No, drugą.
Także bardzo przyjemny samochód. Jeżeli szukacie Youngtimera, no bo tak właściwie ja już tutaj przezbywałem się wcześniej z Szymonem. Szymon mówi, że to jest Youngtimer. Ja uważam, że to już jest właściwie troszkę powiedzmy oldtimer, bo ma 30 lat.
Tak, uważam z całym, mogę to powiedzieć z pełną świadomością i mówię to teraz do wszystkich, że jeżeli macie wolne, powiedzmy, do 5000, nie bać się naprawdę samochodów francuskich, nie wierzyć w te mity różne, które chodzą gdzieś tam po internecie. Naprawdę jest to dobry samochód, nawet do jazdy w dzisiejszych warunkach, w dzisiejszych czasach jest on naprawdę Jeszcze można nim jeździć w dzisiejszych warunkach.
No tak, akurat dzisiaj jak jechałem właśnie nagrywać odcinek do Szymona, to po drodze spotkałem 205, która normalnie jest użytkowana i czasami się jeszcze trafiają te Peugeoty, ale w tym momencie no to jakby nie było, wyparły je właściwie 206, których jest od groma.
Jest to samochód już nie czas.
Natomiast Peugeota 205 to nawet ciężko na zlotach spotkać, bo jeżdżę przecież mamy w Rzeszowie.
Tak. Tak, bo to jeszcze nie jest do końca taki youngtimer, ludzie nie wiedzą, co to dokładnie jest, dopiero się zaczęli, tak naprawdę zorientowali się, że to może być youngtimer i zaczęli narzucać coraz większe ceny na te samochody.
Więc jeżeli szukacie jakiegoś ciekawego pojazdu i macie ograniczony budżet, to myślę, że pojazd, czy to Peugeot właśnie 205, czy można powiedzieć bliźniacza konstrukcja, czyli Citroen AX, to, który też jest właściwie w ocynku, jest to dość, chociaż nie AX, to właściwie bliźniacza konstrukcja Peugeota 106.
Tak.
No ale czy to 106, bo tam pierwsze są też z początku lat 90., więc właściwie możecie się rozglądać za takimi pojazdami, ale może być ciężko, bo ja akurat od pewnego czasu rozglądam się za takim wynalazkiem i nie ma. Nie ma, albo są już tak zmordowane, że właściwie to tylko przeznaczenie na złom, ewentualnie do huty i na żyletki. Demon 44 konie, troszeczkę szarpie, ale to przez to, że ja się uczę nim jeździć, ma tyle co zmienione sprzęgło i jeszcze nie jest na tyle zagrzany, więc też jadę, staram się jechać delikatnie, żeby nic nie zepsuć. Zaraz mu tutaj damy, <clears throat> ile fabryka dała. Wyjeżdżamy na drogę, gdzie jest ograniczenie do 70 na godzinę.
<laughs> No myślę, że
Pytanie tylko, czy nam sygnalizacja świetlna pozwoli osiągnąć.
no niestety zamontowali nam sygnalizację świetlną wbrew woli, ale no powiedzmy.
Dobra. O, jest bieg, skoczył. Jedziemy. Jaka jest prędkość maksymalna z tą jednostką napędową?
Nie, na liczniku masz 180, aczkolwiek wątpię, żeby on 160 w ogóle pojechał. O, właśnie jest
Tak, W126.
126.
W takim układzie powiedz mi, jaki jest przewidywany czas osiągania 100 km na godzinę.
No, nie mam pojęcia. To
Sprawdzamy? Dobra, wciskam gaz w podłogę. 3 godziny później.
czas można mierzyć, myślę, że kalendarzem spokojnie.
Tak,
Osiągania setki, no ale to też nie jest samochód do wyczynów. Jeśli chcielibyśmy samochód wyczynowy, kupilibyśmy wersję 1.9 GTI i wtedy byśmy mogli ten czas mierzyć na spokojnie.
GTI. Dobrze, odnośnie jeszcze kalendarza. Mierzymy kalendarzem rocznym czy adwentowym?
To powiedzmy, że rocznym, niech będzie rocznym, adwentowym, to czekoladkami będziemy mierzyć.
Dobrze, żarty na bok, słuchajcie, naprawdę bardzo fajny samochód. Jest troszkę głośno, ale jest to spowodowane właściwie ten hałas przez opony zimowe, które są jakie są.
Tak.
Chodziło o to przede wszystkim, żeby jeszcze w tym roku nagrać odcinek, dlatego też tam jak obchodziłem, te felgi wyglądają jak wyglądają, bo są to koła zimowe. Na kołach letnich auto się zdecydowanie lepiej prezentuje. Kto wie, może jeszcze kiedyś pojawi się u mnie na kanale.
No, mam nadzieję, że dostąpię tego zaszczytu.
Tak, mam nadzieję, że Szymon da się namówić na założenie własnego kanału. Tutaj właśnie go namawiam, żeby sobie swój założył. Myślę, że bardzo chętnie oglądalibyście postępy przy renowacji, że tak powiem. Sam go mam, sam go naprawiam. Nie sam go mam, sam go pcham. Chociaż nie, to o maluchu. Zdecydowanie nie można tego powiedzieć o Peugeocie. Kilku moich znajomych miało takiego Peugeota i nigdy nie słyszałem złego słowa na temat właśnie 205 czy tam 106, które powiedzmy są podobne, no 106 jest zdecydowanie nowszym modelem, w sensie później został zaprezentowany. Bardzo ciekawe auto i ponoć oszczędne. Natomiast jak to jest w praktyce, no to trzeba byłoby sprawdzić, wybrać się gdzieś na trasę. Z tym, że nie jest to samochód, który jest stworzony przez tą jednostką napędową do pokonywania tras.
Tak, chociaż podobno był nad morzem. Tak, pierwszy właściciel.
Ale na lawecie czy na własnych kołach?
<laughs> Podobno na własnych kołach i wrócił też o własnych siłach. No przebieg jest, powiedziałbym, nie najmniejszy, jeśli chodzi o taki samochód miejski, także no...
To znaczy, to wszystko zależy, bo na przykład we Włoszech dużo takich samochodów jeździ, do tej pory 205 czy tam 106. Są to samochody typowe do katowania po mieście i jak byłem właśnie jakiś czas temu we Włoszech, obserwowałem te samochody, to byłem w szoku, jak duże przebiegi potrafią robić takie małe samochody. No u nas samochody segmentu A i B to są raczej samochody do przemieszczania się po mieście. Stąd można spotkać, nie wiem, tak jak sąsiad kupił Citroena C1 siedmioletniego z przebiegiem 14 tysięcy kilometrów, tak tutaj no na 30 lat 150 tysięcy to nie jest właściwie duży przebieg.
Przede wszystkim u nas nie ma czegoś takiego, że człowiek kupi starszy samochód i będzie nim jeździł, bo u nas ludzie potrzebują nowych samochodów, żeby dobrze wyglądać w samochodzie, żeby się móc pochwalić samochodem.
Tak.
U nas jest taka mania właśnie, że im większy samochód, im nowszy samochód, tym lepiej, bo to znaczy, że ci się powodzi. Także taka jest u nas w Polsce mania. Nikt nie kupi 205, no mało kto, może ktoś kupi, ja właśnie kupiłem. Także <laughs> i do jazdy na co dzień nie będzie nią jeździł. Także jeśli kupuje taki samochód, to do stania w garażu i do wyjeżdżania, jak to się mówi, w niedzielę do kościoła.
No muszę powiedzieć, że bardzo chętnie bym jeździł nie tylko w niedzielę do kościoła, ale też i w tygodniu do pracy. Bardzo przyjemny. Tylko założyłbym instalację gazową.
No, zupełnie.
Tak. Znaczy może nie silnik 1.0, ja tam bardziej obyty z silnikami chyba 1.4 były, tak?
Tak, tak.
1.4, 1.6 to już był taki demon.
Tak, tak.
Zdaje się, że chyba były jeszcze...
1.6 był w dieslu nawet.
Wspominali.
A nie 1.5 tak jak w AX-ach, chociaż to w zależności chyba od roku.
1.8 i 1.6.
Tak. A nie było też wersji benzynowych 1.8.
Możliwe, że były. W wersji silnikowych jest ponad 20 w sposób wspominał.
Także jeżeli interesuje Was szersza historia modelu 205 i stosowanych w nim jednostek napędowych, no to polecam sobie sprawdzić u wujka Google. Wujek Google chętnie udzieli odpowiedzi, tylko pamiętajcie, należy to brać z przymrużeniem oka, ponieważ no na pewno nie wiki, bo wiki to akurat tworzą internauci, więc czasami może wprowadzać w błąd.
Dzieci.
No my powoli zbliżamy się do trasy, do końca trasy, no już niedaleko, tak, do miejsca docelowego, więc ja pewnie zakończę wcześniej nagranie, żeby <clears throat> nie było wiadomo, gdzie jedziemy.
Miejsce docelowe.
O, może tak. Także zaraz sobie zjedziemy w boczną uliczkę, zatrzymam nagranie. I co? Piszcie w komentarzach, jak Wam się podoba odcinek, jak Wam się podoba pomysł na nową serię. Jeśli Wam się spodoba, no to będą kolejne odcinki. O, kaczuszka jechała. O, rozważna piesza. Rzadkość w dzisiejszych czasach, niczym 205 na drodze. No. To właśnie widzę zakaz parkowania, więc ja się na chwilkę zatrzymam. Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.